Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bany. W dzisiejszej Waszej bitwie tytuł Hall z klanu L P D W. Jak pisał, jeśli się ta bitwa ukaże, a się ukaże, to będzie druga bitwa człowieka z tego klanu na kanale. Także pozdrawiam pierwszego, chociaż nie bardzo pamiętam, kto to był. Generalnie, y, jeśli chodzi o losowanie, to przełęcz jest na topce, jedzie z, pro, z plutonowym Asulp. Nie wiem, ostatnio trafiłem na takie niki, których nie potrafię przeczytać i chyba wszyscy robią to specjalnie, tak? Mam, mam nick, którego Bany nie umie przeczytać, także wrzucę, wyślę mu fajny, zrobię fajny wynik, powtórkę i prześlę. Okej, jest typek, tutaj chciałem zwrócić uwagę na bardzo odważny wyjazd do przodu, jest peska do L T T B i ja między innymi dlatego te, tego nie robię. Dla mnie C D C to jest taki, takie wsparcie, to jest oczywiście bardzo dobre dla niego miejsce, ponieważ ma dobry wychył działa i może fajnie postrzelać. Jest, udaje się zadać drugie obrażenia, czterysta siedem damage'u i zobaczmy, teraz jest A M X M pięć, no tutaj mega odważnie zagrał, jestem ciekaw, jak ta bitwa się skończy. Są kolejne obrażenia, sześćset czterdzieści trzy na razie ich jest także całkiem ok, ale chciałem zwrócić waszą uwagę, że tym bardzo odważnym wyjazdem, no F V z H E ków można i tak, pewnie chce go zadać mu maksymalne obrażenia, ale w samo, w samo działo, w samo jarzmo działa C D C K jest trudno przebić się z H E K. Tutaj zwróćcie uwagę, jak szaleją. Bardzo fajnie pokrzyżował plany, ponieważ część w ogóle nie pojechała na przepychacz, tylko jest zajęta C D C-kiem, który co jakiś czas się pojawia. Jemu została jeszcze połowa H P. W tym momencie dostał od tyłu, yy, od L T T B. Zobaczmy, co tam się dzieje. Ma silne wsparcie Chili, L T T B, T czterdzieści cztery, R H M z górki, także idealne rozegranie, jakby się umówili. Ja dlatego nie jeżdżę tutaj na samym początku tak odważnie, ponieważ jeśli nie gra się w Plutonie, to najczęściej wszyscy pojadą w twoją, swoją stronę, a ty zostaniesz sam na dwa trzy czołgi, które zjadą po ciebie, jest po zawodach. Jest ten A M X po raz kolejny nie wchodzi, już jest siedem zero i to moim zdaniem bardzo duża zasługa gracza, ponieważ całkowicie pokrzyżował szyki drużynie przeciwnej, robi swoje, tutaj bardzo jest ładny wynik po podświetleniu, pod spocie. Jest F V, który na razie nic nie robi, jest szansa A M X-a, w A M X-a strzelić, ponieważ w końcu zajął się kimś innym, tam już Pantera dwójka, y, objeżdża go z drugiej strony, w końcu ładnie wchodzi w tego A M X-a. Skorpion nie trafia, będzie okazja go wykończyć, czy się uda?
Double kill.
Tak, udało się go wykończyć. Mamy wynik dziesięć dwa, tysiąc siedemset damage'u. Jest jeszcze Pershing, pięknie wchodzi z woleja. Po raz kolejny F V nie trafia z H E K. Tutaj chciałem zwrócić uwagę, że jeśli F V nie bawiłby się w H E K, tylko w A P K, już by nie było naszego gracza, ponieważ otrzymał z heków od F V trzy trafienia kolejno za dwadzieścia, osiemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt dwa, a tak by otrzymywał w granicach dwustu, także już by był w garażu, no ale chwała F V-owi, że grał tak, a nie inaczej. Nieszczęśliwy strzał nie wchodzi w F V. Po raz kolejny z heka strasznie się uparł na tego C D C K. Jest dwieście czterdzieści pięć, F V prawie już nie ma, dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt dwa wyświetlonego W N osiem, dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć damage'u. Bitwa praktycznie nam się kończy. Jeszcze fajnie było, gdyby, no niestety, spóźniona pestka, ale zobaczmy, jak wyglądało to w liczbie. Jeśli chodzi o liczby, to z tych epickich medali służba patrolowa, co na medzie jest całkiem niezłym osiągnięciem, as pancerny, zwiadowca, ręka Boga, brutal i ogień skuteczny. Zobaczmy na liczby. dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć damage'u, dwadzieścia jeden strzałów oddanych, osiemnaście dosięgnęło celu i tylko jedenaście spenetrowało. Może warto byłoby tutaj przełączyć na goldy, wtedy w tych obrażeń byłoby sporo więcej. Otrzymał siedem trafień, siedem go spenetrowało. I tutaj zwracam uwagę na super wynik po spocie cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt cztery. Tutaj nie jeden light nie powstydziłby się takiego wyniku. siedemdziesiąt cztery tysiące bez premki do przodu, byłby sto osiemnaście z premką, tysiąc sześćset expa podstawowego. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bunny.